Hej kochani, to MKD Horse Story i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Właśnie jesteśmy z Marcinem przy psiaczkach i się witamy z Cukim i z Mileczką.
O Jezu, jaka się cieszę.
Zawsze właśnie jak przyjeżdżamy, to jest tutaj multum piesków i wszystkie nas witają, a Milka to już zwłaszcza, Jezu, i ona tak zawsze się cieszy na nasz widok i tak sobie miauczy jeszcze.
O Jezu.
Ojej!
Mila.
Tak!
O Boże, o Boże, no tak.
Ile radości!
O.
O! No, najkochańszy piesek na stajni.
Ojej. Ojej. No bo tak, pani nie ma, nie? No to nie ma kogo.
No, ojejku. Biedna Mileczka.
Już dobrze, już dobrze. No cześć, Cukuś, no ty też.
No. No.
Boroku, ty.
Dobra, jaki jest plan na dzisiaj? Przestań gadać w tle. Jaki jest plan na dzisiaj? Więc tutaj mam ze sobą nowe ogłowy dla Gradzia, które przyszło w końcu. Że przyszło, że w ogóle było takie małe zamieszanie z tym ogłowiem, ale grunt, że je już mam. Kupiłam też nowe wędzidło. W sumie nie do końca te, które planowałam, ale to sobie jeszcze tam zamówię kiedyś, kiedyś. I co? I w sumie idę teraz po sprzęt, bo planuję dzisiaj wsiąść na stęp i na kłusa. I hejka! <laughs> I później nie wiem, co będziemy dzisiaj jeszcze robić. Muszę te ogłowie wziąć chyba do domu i tak, żeby jeszcze sobie je nasmarować, czy tam naoliwić, czy naolejować się mówi. <laughs> Nigdy nie wiem. No, ale generalnie muszę zmiękczyć troszeczkę jeszcze tą skórę, co została. Boże, nie co została, tylko no. Muszę zmiękczyć skórę. <laughs> I w sumie tyle, także pokażę Wam zaraz, jak podejdziemy do Gradzia, jak mu będę po prostu dopasowywać te ogłowy, no bo te paski nawet nie są jeszcze zapięte. Będę sobie jakby ustalać, na którą dziurkę dany pasek, żeby już to tak po prostu mieć. No i jestem ciekawa, jak będzie mi się w tym ogłowiu jeździło. Tak więc w sumie można powiedzieć, że dzisiaj testujemy ogłowie i ten filmik będzie z 2 dni. Dzisiaj jest piątek, weekendu początek, <laughs> więc dzisiaj jakby sobie testujemy bardziej, co? Długiego weekendu właśnie. Dzisiaj będziemy sobie bardziej testować te ogłowie, a jeszcze Wam pokażę właśnie ten taki produkt do skór. No i jestem ciekawa jakby efektu, jak bardzo nam za tym pierwszym razem zmiękczy. I w sumie to tyle. Będzie dzisiaj na pewno jeszcze troszeczkę filmików z jazdy, więc myślę, że będzie całkiem taki fajny, luźny odcineczek. Zapraszam do oglądania.
Gradzio już ma ubrane siodełko na sobie i teraz się bierzemy za ogłowie. Czemu zostawiłam to na koniec? Dlatego, że tak jak mówiłam, że te paski trzeba będzie normalnie jakby przystosować do niego i wszystko porozpinać. Co jest trochę czarną magią, ale mam nadzieję, że nie będzie źle. Założyłam mu już raz ogłowie, żeby dostosować te paseczki tak bardziej pod niego i ściągnęłam, bo musimy teraz jeszcze potylicę zmniejszyć, tutaj ten paseczek na ostatnie dziurki i jak już sobie to zrobię, to wtedy mu już zakładamy ogłowie i lecimy na plac. Potylicę już mamy tutaj zrobioną, dzięki Marcinowi. <laughs> I teraz idziemy Gradzia ubrać po raz enty, nie no, drugi. Także koniu, dawaj tu łeba. Okej. Grzywka ładnie jest. Dobra, no i możemy w sumie zapinać, skoro wszystkie paski są gotowe do użytku. Okej.
Kochani, właśnie skończyłam jeździć i najpierw byłam właśnie z Marcinem na lonży, a później zeszłam z tej lonży i sobie postępowałam i pokłusowałam nawet sama pierwszy raz, więc jestem generalnie zadowolona, bo na razie nasza kierownica mocno kuleje, <laughs> ale pod koniec w sumie nawet udało się go troszeczkę rozluźnić, wyparskał się chłopak i ten. No już było tak momentami lepiej, w sumie o dziwo na prawo mi się jakoś lepiej nim kierowało, a na lewo no to tak momentami, bo wcześniej szły konie w teren i <laughs> on strasznie się skupiał na tych koniach, jak, o Jezus, przejeżdżał na ścianie tam, gdzie je widział, a jak je tracił z pola widzenia, no to wracał w ogóle do tego, co robił i chodził naprawdę bardzo fajnie. Mega mięciutko mi się dzisiaj siedziało i jeździło w sumie lepiej nawet chyba niż ostatnio, nie wiem dlaczego, ale i nawet w ćwiczebnym troszeczkę pojeździłam i naprawdę było bardzo, bardzo fajnie, mega przyjemnie. Jestem bardzo zadowolona. No jeśli chodzi o te ogłowie i o wędzidło, które mu kupiłam, a w porównaniu z tym, co miał ostatnio, bo miał pożyczone, no to powiem wam, że jest kolosalna różnica. W sensie nie wiem, czy to aż tak będzie czuć właśnie po jednym razie, ale naprawdę dużo, dużo lepiej chodził. No i dzisiaj to wsiadanie też było dużo spokojniejsze, także myślę, że nasza praca będzie sobie powoli kiełkować w górę <laughs> i będzie to owocowało w przyszłości. Także tak.
Mam ze sobą produkt, którym jest balsam do skór od Effaxa i w jego skład wchodzi lanolina, olejek z awokado oraz wosk pszczeli. No i ten produkt właśnie powoduje to, że zmiękczy nam tą skórę, troszeczkę bardziej ją uelastyczni, ale również dzięki woskowi pszczelemu będzie chronił to również przed wilgocią i nada taki połysk. Także będę sobie teraz nakładać na gąbeczkę. Fajnie, że jest w tubce, bo są dwie wersje tego produktu. Jedna jest jakby normalnie w takim okrągłym pudełeczku, jako bardziej taki smar, pomimo tego, że jest to ten sam skład, a tutaj mam w formie takiej tubki do wyciskania i będzie to bardziej taki a la kremik, coś takiego. On przepięknie pachnie. Jest ze mną ten produkt już również od 3 lat i nie zawiodłam się na nim. Faktycznie ta skóra jest naprawdę później bardzo, bardzo fajna. No i też jakby nie uszkadza niczego. Czy to właśnie do skóry syntetycznej, czy również takiej naturalnej, zwierzęcej. Chciałam Wam jeszcze opowiedzieć troszeczkę o tym ogłowiu, który wybrałam dla Gradzia. Już sobie odpięłam wodze jak coś, żeby łatwiej mi się je czyściło, znaczy czyściło, smarowało. Dlaczego wybrałam ogłowie anatomiczne z anatomiczną potylicą, której w sumie jeszcze nigdy nie widziałam w żadnym innym ogłowiu, żeby było jeszcze z dodatkowym zapięciem i regulacją, ale również z nachrapnikiem. Jak wiecie, ogłowie anatomiczne omija większość wrażliwych nerwów na pysku konia i przez to, że ten nachrapnik u nas przynajmniej ma podwójne zapięcie, to jest ten nacisk rozkładany i jest ono jeszcze bardziej delikatniejsze. W sumie myślę, że za krótko, żeby coś o nim powiedzieć, jeśli chodzi o takie dość dłuższe testowanie, ale ja naprawdę czułam na tej jeździe, którą Wam chwilkę wcześniej pokazywałam, dużą różnicę, więc na razie moje pierwsze wrażenie jest całkiem dobre. No a ogłowie jest takie klasyczne czarne, z takim naczółkiem z mini diamencikami. Bardzo mi się podoba. I pomimo tego, że jest to skóra zwierzęca, tylko nie pamiętam jaka konkretnie, to jest ono bardzo mięciutkie i ma tutaj właśnie takie miękkie podszycie na nachrapniku oraz na potylicy, więc się totalnie nie wrzyna i jeszcze lepiej się sprawdza, jeśli chodzi o komfort dla konia. Po to te ogłowia anatomiczne zostały wymyślone, żeby właśnie ten komfort naszym koniom zwiększyć. Także cieszę się, że mam taki produkt ze sobą. Nie jest to coś taniego, to już jest troszeczkę wyższa półka, jeśli chodzi o sprzęt, ale myślę, że warta zainwestowania, jeśli chcemy poprawić komfort naszego konia podczas jazdy, no i mieć z nim lepszy kontakt. Ja się teraz biorę za nakładanie produktu na gąbeczkę, to Wam tak pokażę z bliska. Nie nakładam go jakoś bardzo dużo, bo chcę, żeby to było tak równomiernie rozłożone na całym ogłowie, zwłaszcza że to są cienkie paski, w sensie jeśli chodzi o powierzchnię, porównując to do siodła. I tutaj możecie zobaczyć, że to jest taka żółtawa pasta i naprawdę pachnie, jakbyście wąchali ten wosk pszczeli, na przykład z ula czy coś. Ja sobie zawsze jeszcze robiłam tak, że rozprowadzałam troszeczkę palcem i wycierałam w gąbkę tą, nazwijmy to pastę à la crème, w sensie no w zasadzie to balsam, żeby całość jakby nie osadziła w jednym miejscu. Ja aktualnie sobie nie rozkładam teraz tego ogłowia, bo nie mam tyle czasu, a chcę, żeby już troszeczkę zaczęło się w to wchłaniać. Także przejeżdżam tutaj naprawdę wszystko. Nie jest to też olej do skór, więc ten efekt nie będzie taki tego zmiękczenia bardzo mocny i bardzo widoczny, więc na pierwszy raz, tak jak mówię, bardziej to bym sobie przejechała teraz jak jest, ale również olejem będę robić te ogłowie, będę je smarować i będzie fajnie, bo będzie też jakby aplikator w pędzelku, więc na pewno wtedy te ogłowie będę rozpinać, żeby się to łatwo wszystko czyściło. I to już na pewno będę robić w domu, bo teraz jakbym miała tutaj na dworze rozpiąć te całe ogłowie, to pewnie bym wszystko koło sobie skomplikowała i pomyliła te paski, <laughs> co gdzie jest, co gdzie trzeba zapiąć. I do tego to chyba sobie też zrobię jakiś tutorial dla samej siebie, żeby tych pasków później nie pomylić. Okej. W sumie dojechałam już do nachrapnika z tą samą jakby ilością tego balsamu, co miałam na gąbeczce, więc nie dałam tego jakoś dużo, a starczyło mi to na, myślę, przynajmniej 1/3 tego ogłowia, jeśli chodzi o to, ile tego nałożyłam. Także sobie teraz dodam resztę tego balsamiku na gąbkę i zaraz Wam pokażę efekt końcowy.
Moja ocenka tego produktu to myślę, że to jest 10 na 10, ponieważ jest łatwy w aplikowaniu, nie trzeba go dużo nakładać, a naprawdę wyczyści nam bardzo dużo powierzchni. Nie tylko co wyczyści, ale również spełni swoje zadanie ochrony skóry i uelastycznienie jej. Do tego ładnie pachnie i nie jest jakiś taki bardzo klejący się, jest troszeczkę tłuściutki przez ten wosk, ale jest naprawdę super. Tak jak widzieliście, efekt jest naprawdę wow i myślę, że jego cena jest bardzo niska co do jakości tego produktu. Także mogę Wam z czystym sumieniem polecić. Dajcie znać, czy mieliście już jakiś produkt z Effaxa. Ja Wam, kochani, dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. Zachęcam Was do zostawienia subskrypcji, łapki w górę oraz dzwoneczka, a my widzimy się w następnym odcinku. Pa!